Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w moim pierwszym chyba takim vlogu, w którym chciałabym Wam pokazać, jak wygląda przygotowanie weekendowych warsztatów skrapowych w moim wykonaniu. Pierwszy raz tak naprawdę mam okazję zorganizować coś dla, takiego dla skraperek. Będziemy wspólnie albumować, tworzyć layouty, są konkursy przygotowane przeze mnie, są specjalne prezenty tutaj dla dziewczyn i tak właśnie w trakcie przygotowania wygląda nasza potencjalna sala warsztatowa. Ale to nie jest najlepsze, pokażę Wam, jaki wspaniały widok czeka dziewczyny, które tutaj przyjadą, także zostańcie ze mną, oglądajcie dalej. Mam nadzieję, że ten film się Wam spodoba, będzie dla Was interesujący i e, że będziecie mieli ochotę skorzystać może w przyszłym roku z takich warsztatów, bo już teraz coś czuję, że chyba będę musiała to powtórzyć. Pierwsza grupa, która miała warsztaty w sierpniu, twierdzi, że było super. Zobaczymy, co powie grupa wrześniowa, także serdecznie zapraszam Was na ten wyjątkowy vlog.
Każda z warsztatowiczek otrzymała oczywiście paczkę powitalną od sponsorów. Ode mnie wpadła torba, e, ołówek, długopis, notesik, a od sponsorów przepiękne przydasie i z tego miejsca bardzo serdecznie dziękuję firmie Zoyo Design, Craft Corner, em, Foamiran kropka p l, Kreatywna Pracownia za to, że zdecydowali się nas wesprzeć tutaj warsztatowo i jeszcze sklep Scrap Pasja, który przygotował przepiękny tutaj zestaw oczywiście od siebie papierów marki Craft and You Design, gratisowe arkusze też od Mintay Papers, trochę rzeczy ode mnie, e, kupony rabatowe, także mam nadzieję, że dziewczyny będą zadowolone. Każda z nich właśnie taką paczkę ode mnie i od sponsorów otrzymuje zaraz przy przyjeździe na warsztaty.
Nasze warsztaty weekendowe odbyły się w Krzeszowicach pod Krakowem i miały miejsce w dwa weekendy, w jeden weekend sierpnia i jeden weekend września. Miałam przyjemność gościć w sumie dziewiętnaście wspaniałych skraperek. Miałyśmy okazję poznać się bliżej oraz wykonać pracę. Przygotowałam dla dziewczyn do wykonania album z kolekcji Fall Festival od Mintay Papers oraz layout ze zdjęciem z naszych właśnie warsztatów, czyli zdjęcie było od razu wywołane na miejscu i dziewczyny tworzyły swoje layouty w oparciu właśnie o to zdjęcie. Przygotowałam również konkursy. Jednym, konkurs, jednym z konkursów był quiz wiedzy skrapowej, a drugim z konkursów był właśnie konkurs na layout, czyli każda z dziewczyn tworzyła swój layout na podstawie kilku moich wskazówek, jak budować kompozycję, ale tak naprawdę każda z warsztatowiczek tworzyła tak, jak jej w duszy gra i później odbywało się tajne głosowanie, podczas którego dziewczyny decydowały, który layout wygrywa. Nagrody ufundowałam ja i mam nadzieję, że dziewczyny się z nich ucieszyły. Tak jak widzieliście, była też paczka powitalna z gratisami od sponsorów i ja bardzo serdecznie jeszcze raz sponsorom dziękuję za przekazanie tych gratisów. Mam nadzieję, że dziewczyny się z nich ucieszyły. Cały nasz weekend scrapowy zaczynał się w piątek i kończył w niedzielę. Było oczywiście śniadanie, był grill, był obiad, kolacja, wspólne skrapowanie, kawa, ciacho, spędzenie czasu w, mam nadzieję, doborowym towarzystwie, porozmawianie na tematy, które nas interesują i po prostu przebywanie z ludźmi o tej samej cudownej pasji. Mam nadzieję, że ten vlog choć odrobinę pokaże Wam to, jak wspaniale było na tych warsztatach i jak, mam nadzieję, miło dziewczyny spędziły czas. Ja jestem bardzo wdzięczna, że miałam okazję coś takiego zorganizować i mam nadzieję, że w przyszłym roku będę miała okazję zorganizować jeszcze więcej takich weekendowych warsztatów skrapowych dla Was. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jak się Wam podobało. Osoby, które oczywiście były, a osoby, które nie miały przyjemności uczestniczyć w tym wydarzeniu. Również jestem bardzo ciekawa Waszej opinii, jak się Wam podoba ten film i czy taki vlog jest dla Was interesujący. Ja już Was zostawiam tutaj z filmem, żebyście mogli zobaczyć chociaż troszkę, jak to u nas to wyglądało przez te ostatnie dwa weekendy. A jeśli macie jakiekolwiek pytania na temat tych warsztatów, pytajcie śmiało w komentarzach.